Siemanko, ja jestem Milan i witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry WRC 8. Przywitaj się.
No hej.
No i standardowo wracamy do podzielonego ekranu. Będziemy sobie jechać kolejne rajdy. W poprzednim odcinku zakończyliśmy sobie na rajdzie Argentyny. Myślę, że teraz możemy sobie wybrać rajd Chile. I co? Mamy tutaj fajne trasy, bo ogólnie to jest szybki rajd. Naprawdę tutaj można fajne prędkości rozwijać. Mamy tutaj naprawdę też długie trasy po 21 km, ale tych nie będziemy sobie jechać, bo one są bardzo długie. Wybierzmy sobie jeszcze pogodę. W sumie już wybraliśmy wcześniej. Jest to wieczór i burza. Wybieramy sobie tą trasę, bo jest przyjemna i krótka. No i wracamy do WRC 2, bo w poprzednim odcinku zakończyliśmy sobie właśnie na tych dwóch ostatnich kierowcach, znaczy kierowcach, no sponsorach. Jest to Hyundai oraz Skoda Motorsport. No i teraz ja sobie wybieram tą ekipę, zgadza się?
Zgadza się.
Daję sobie twarde, szutrowe opony. Teraz twoja kolej.
Dobra. Czyli ja teraz ten zespół.
Ten. Tak, dokładnie. I lecimy z rajdem Chile. 6 ponad kilometrów do przejechania, 100% szutru, czyli jak już się pewnie domyślacie, nie będzie tutaj w ogóle asfaltu, więc będzie rzucać, bo na szutrze rzuca zazwyczaj.
I jeszcze burza do tego, mokro. Będzie ciekawie. Czuję dużo kar.
Co?
Czuję dużo kar.
Może nie będzie źle. Standardowo bawimy się dla tutaj zabawy, nie ścigamy się, kto jest lepszy, bo to nie byłoby w ogóle żadnych szans.
A ty nie dałeś burzy?
Spokojnie, ona się chyba powinna zmienić, nie?
No chyba powinna być...
Albo i nie. Ona się nie zmieni, bo ja nie ustawiłem dynamicznej pogody.
No, powinna być od samego początku.
A ciul w to.
No mnie to odpowiada i to bardzo, ale wiesz.
Chyba że się jeszcze zmieni, no nie wiem, w sumie już kurde. Bo to trzeba chyba poustawiać i włączyć tą dynamiczną pogodę. Tak mi się wydaje.
No ale nie, wcześniej jak graliśmy gdzieś w pierwszych odcinkach, jak ustawiłeś burzę, samą burzę bez dynamicznej pogody, to ona była od samego początku rajdu do samego końca. Pamiętam to jak dziś.
No to nie wiem, to pewnie już się ten nie zmieni.
Jezu.
Ile już kar zarobiłaś?
Właśnie pierwszą.
Okej.
Strasznie mną rzuca.
Miota tobą jak szatanem.
Właśnie miałam to w głowie. Wyjdź z mojej głowy, dobrze?
Spoko, tak gdzieś w połowie rajdu poczekam na ciebie.
Spoko.
<clears throat> No i co, jak ogólnie trasa ci się wydaje?
Trasa jest w porządku, podoba mi się.
No nie? Nie jest tak przynajmniej ciasno.
No, i nie ma tych kamieni tyle na poboczach.
Idzie się tak rozpędzić. No właśnie o to chodzi mi. O, ale uderzyłem. Drż. Okej, poczekam na ciebie w sumie.
Chyba ci widziałam przed chwilą.
A no, jesteś. To ty powiem ci, że dobrze ciśniesz.
Ła, ła, ła.
To ty ci... O nie, wjechałem w ludzi.
Też masz karę?
No, 9 sekund.
Oj, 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 oj. Ten sam błąd chyba co ty, co?
Nie wiem, ja ich nie widziałem i po prostu zamiast kręcić w prawo, bo to chyba był zakręt, to pojechałem prosto, no.
To pojechałeś prosto. No to dokładnie tak jak ja, też nie zauważyłam. Mm. Te samochody są o tyle fajne w porównaniu do WRC Junior, że one się dość szybko zbierają.
No bo one są, wiesz...
Bo tamto, no matko boska.
No bo oni mają więcej koni mechanicznych. I jak wybierasz zawsze kategorię, to tam jest napisane, że te auta są mocniejsze niż w juniorach, wiesz?
No ja rozumiem. Tak tylko mówię, co zauważyłam. Się zacięłam, bo tutaj trochę poleciałam poboczem.
O, fuck.
Ale mało brakowało, się wybroniłam.
No weź, ja wjechałem w ogóle na kamień i mnie tak dziwnie podcięło.
I co, kara?
Nie, ja tylko jedną zarobiłem. Dobra, czekam na ciebie.
Okej. Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
To ty jesteś bliziutko. Co?
No już druga kara. Ajajaj.
A mój.
Chyba nie idzie mi tak tragicznie, skoro jestem tak blisko ciebie, co?
No, nawet. O, tutaj gaz, bo będzie prosta. Ale hamuj znowu, bo będzie zaraz mocny zakręt w prawo.
Widzę.
Hamuj.
Na takich zakrętach to kółkiem, nie? Dociągnij się.
Dociągałam.
No i co, pomogło?
Trochę?
Tutaj będzie prosta jeszcze.
Tylko że ja nie mogę się za bardzo rozpędzać, bo potem przychodzi jakiś mały zakręt i sam widzisz, co się dzieje.
Teraz będzie mocniejszy zakręt w prawo. Mocniejszy powiedziałem, jak coś. W lewo. I teraz będzie prosta, gaz. Ja ci powiem, kiedy hamuj, ok? Tylko nie wjedź na jakiś pagórek. Wow, ale hopki tu są.
No.
Na razie gaz.
Ała, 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 ała.
Ajajaj.
Czekaj. Wybroniłam się.
Nice. Dobra, i tu hamuj, już tam nie gazuj tak potem. Potem jak... O, i teraz gaz. Bo tu już będzie prosta do mety. Gaz, gaz, gaz. Super. Całkiem dobrze ci poszło. Bardzo dobrze nawet wręcz.
A, w piórka wrosłam.
Ty tylko dwie kary zarobiłaś po 9 minut, sekund.
No tak.
Ja jedną zarobiłem, jak wjechałem w tych ludzi. No i musimy standardowo wyjść do menu, żeby zmienić kolejną porcję samochodów, sponsorów.
Sponsorów. Kierowców.
No właśnie zazwyczaj narzekam na każdym odcinku, że szkoda, że musimy wyjść dopiero do menu, żeby pozmieniać sobie tutaj ekipę. No ale niestety tak gra zrobiona. Właśnie najgorsze jest to, że tutaj najwięcej czasu tracimy, jak się ta gra wczytuje, nie?
No.
Podzielony ekran, standardowo wybieramy sobie Raid Chile. Jechaliśmy tą trasę, więc pojedziemy sobie znowu tą samą trasę, tylko że odwrotny kierunek, tak? I teraz tak, co z tą pogodą w końcu robimy?
Tak.
Damy sobie teraz noc, bo mało jeździmy w nocy, bardzo mało jeździmy. I dajemy sobie czyste niebo, może być? Noc w czyste niebo, ok?
Może być.
Zatwierdzamy, wybieramy trasę WRC2. I teraz tak, którym ja będę jechał? Którą będę jechał teraz załogą? Czekaj, ja jechałem tymi, nie? Ty jechałeś tymi.
Mhm. Tak.
Czyli ja jadę czarną Skodą, a ty jedziesz tu pomarańczową.
Okej.
Wszystko jasne?
Tak jest.
Git. Ja sobie teraz wybieram na odmianę miękkie, szutrowe opony. O te. Dokładnie tak. I start. Jedziemy. Trasa ta sama, tylko że odwrócony kierunek. Czyste niebo 0%, czyste niebo 0%. Nie wiem, dlaczego to jest napisane 3 razy to samo.
Nie wiem.
Widzisz, masz noc, wilgotność.
Tak, ale jakby wybierałeś dynamiczną jazdę, to na dole było inaczej, nie?
No.
Że na przykład, nie wiem, świt czyste niebo, świt zachmurzenie, świt burza.
No, w sumie racja. Postaraj się nie rozwalić świateł, bo jak rozwalisz, to wiesz, będzie ciemno.
No.
Ja sobie chyba kamerkę teraz... Ja sobie na tej pojadę, na odmianę.
Wcześniej ja chyba nie rozwaliłam świateł. Tutaj gdzieś jest taka prosta, nie? W miarę.
A w sumie pojadę na tej kamerce, chyba jest najlepsza z tych wszystkich.
Za bardzo.
Co?
A nie, za bardzo sobie skręciłam.
Gdzie tu długie się odpala?
Nie da się. Hamuj. Uważaj sobie tutaj. Tutaj na razie będzie prosta. Pamiętasz z tamtego rajdu, nie?
Mhm.
Uwaga! Jestem tutaj obok ciebie. Czekam.
Czekaj, bo ja jeszcze nie widzę.
Aj. Szkoda.
Bo nie wiedziałam w ogóle, w którą stronę mam jechać. Myślałam, że tam jest droga, ale była droga, ale zamknięta.
Spoko.
Z własnej głupoty karę zarobić.
Teraz będzie mocny zakręt w lewo, hamuj.
Ty czekasz na mnie?
No to nie widzisz, że stoję w miejscu?
Słodko, dziękuję.
Hamuj. Tutaj ciasno. I łatwo wypaść z trasy.
Jest chyba... Dwa są chyba tylko takie odcinki na tym odcinku, że jest aż tak ciasno, bez sensu.
Mhm.
No.
Ledwo co.
No. No, w ten sposób to na pewno nie zniszczę świateł.
Największe szanse są na zniszczenie ich, jakbyś, nie wiem, przewaliła w kamień, ale z dużą prędkością.
Albo w drzewo.
Tak, wtedy najwięcej oni ucierpią. Od prędkości.
To akurat normalne.
Zależy z jaką prędkością walniesz. Jak walniesz tam 50 na godzinę, to im w zasadzie się nic nie stanie, nie? Ale jakbyś tak pieprznęła raz, a porządnie, nie wiem, jakbyś miała na liczniku 150 od razu, nie?
I czemu mnie tak obraca, no?
Ja też się zastanawiam, czy czasem nie ustawiony jest poziom uszkodzeń na poziom realistyczny. Czyli, że bardzo szybko się zużywają, nie?
A to może. Ale to w sumie lepiej.
Bo jakby... Przynajmniej nie jest tak łatwo, nie?
No.
Coś się dzieje.
Wiesz, człowiek się jednak bardziej stara nie obijać.
Mhm.
Kiedy wie, że może potem mieć problem z dojazdem do mety.
Uważaj sobie w tym lesie, gdzie ja jestem, bo tu jest naprawdę super ciasno. Tutaj bardzo łatwo wypaść w drzewo jest. O tutaj właśnie, gdzie jesteś teraz ty.
No właśnie.
Uhamuj tu. Poczekam na ciebie. Jaki fart?
No nie. To jest precyzja.
Hamuj.
Nie hamowałam.
Uwaga, tutaj jest niebezpiecznie.
No ładnie mi to wyszło.
Co? Jakbyś chwilę pograła, na pewno byś szybko wprawę złapała.
Myślę, że tak, ale to nie wiem, czy jest sens, szczerze ci powiem.
Pamiętasz, jak w WRC 7 jeździłaś mi te odcinki, co miałem tym takie osiągnięcie 1000, rozegraj 1000 odcinków? Pamiętasz to?
Wiesz co, tak, pamiętam, ale to katowałam jedną i tą samą trasę w kółko.
No ale jak ją opanowałaś, nie? Pamiętasz?
No.
Kurde, jechałaś jak szalona. Ile kar? Dwie chyba.
Trzy.
Trzy?
A nie, dwie.
Ja chyba 0 dostałem. No i dobra. Jesteśmy na mecie. Kolejna załoga zaliczona. Kolejny rajd. I pojedziemy sobie jeszcze jeden rajd na tym odcinku. Oczywiście będzie to rajd Chile.
Jest tam jakiś fajny rajdzik taki krótki? Taki, wiesz, z tych sosów, czy jak to się nazywa?
Sosy? Sosów? Nie wiem, chyba Chile nie ma, ale zaraz zerknę.
Okej.
Bo to nie w każdym jest rajdzie taki sos. Standardowo wybieramy sobie podzielony ekran, rajd Chile. I teraz tak, mówię, że sosa byś chciała. Nie ma.
Tak mi się właśnie wydawało. A ten
Jechaliśmy te dwie trasy pierwsze teraz.
San Nicolas?
San Nicolas? Możemy jechać. Odległość jest mniej więcej ta sama. Ojej, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Określ pogodę. Jaka pogoda? Mów mi tutaj. Wieczór, południe, świt.
Południe?
Jakie warunki pogodowe dynamiczne ustawiamy?
Może być.
Widzisz, pogoda tu jest realistyczna. Od czystego nieba do burzy. Odajmy tak.
A może odwrotnie, że od burzy do czystego nieba?
Ok? Czego tak?
Jakoś tak wolę.
Tak było w poprzednim odcinku, pamiętam.
No dobra.
Czekaj, czyli jak już to mam włączone, więc muszę tutaj chyba jeszcze wybrać burzę, tak? Chyba tak.
No nie. No to tutaj wybierz burzę, a potem daj włączony tam.
Czekaj, tu jest burza. I co, tutaj włączyć mam?
Tak.
Od czystego nieba do burzy. No i git. Jest git?
Okej. Chyba tak.
Dobra, wybieramy w końcu tą trasę, trochę przedłużyliśmy. No i teraz tak, którą ja jadę ekipą?
Czekaj. Ja jechałem tymi, nie? A ty jechałeś tymi teraz.
Tak, tak,
Okej, będę jechał teraz tą Skodą, tak?
tak.
Tak z ciekawości jeszcze zobaczę, ile nam tutaj brakuje do samego końca. A, to już w następnym odcinku ukończymy sobie kategorię WRC 2. Dobrze mówię? Dobrze, nie?
Dobrze mówisz.
Czyli to jest ta ekipa.
Tak.
Bo ty jechałeś tymi po lewej z tą taką pomarańczową tą Skodą, nie?
Tak. Tak.
Okej. Dajmy sobie teraz twarde, szutrowe opony.
Okej. Czyli ja jadę tą czarną Skodą.
Na to wygląda. San Nicolas. Kolejna spoko trasa, dużo prostej będzie w sumie na niej.
Podoba mi się ta trasa.
Jakieś wiadomo, tu będą ostre zakręty, bo nie ma takiego rajdu tu w grze, żeby nie było ostrych zakrętów. Ale ogólnie tutaj widzę, że cały czas dominuje prosta w większości.
Tak wygląda.
No i dobra, rozpoczynamy odcinek i jedziemy. Go! Tutaj na razie gaz, nie? Bo jest nawet prosto. A, wypadnę? Nie, nie wypadłem. Ale mało brakowało. Ej, skubana lepiej wjechała w zakręt niż ja.
Bo widziałam, gdzie ty błąd robisz. Jechałeś przede mną.
Aha, super, to
<laughs> Oj, oj, oj.
ty mnie, kurde, tutaj na pierwszy front dałaś.
Zagapiłam się. No troszkę. Tak wyjechałeś przede mnie, tylko teraz mi uciekłeś to już.
O nie, to tak nie będzie, ja uciekam przed tobą.
Właśnie uciekłeś mi, już nie będę mogła zwracać uwagę.
Ha, skończyło się. <laughs> Nie ma tak ze mną dobrze.
Z tobą w ogóle nie ma za dobrze.
Przykro mi, że taki szybki jestem w tej grze.
No. Ty w ogóle jesteś taki... Jesteś po prostu sobą. Ja tu był zakręt, prawda? Tu mam jechać.
Nie wiem, ja na razie jadę bezbłędnie. No i pochwaliłem się chyba. Nie, jeszcze nie. O kurde, ale tu farcę.
Okej. Ja tu przez chwilę nie wiedziałam totalnie, gdzie jechać.
Spoko, spoko, zaraz poczekam na ciebie. Gdzieś tak w połowie rajdu, zgoda?
Spoko. Mam nadzieję, że nie będę aż tak bardzo odstawać od ciebie.
Okaże się. Kurde, wypadłem z trasy? Nie, jeszcze się trzymam.
Wypadnij ze dwa razy, może spróbuję jakoś.
Mogę celowo, jeśli chcesz.
Nie, celowo nie.
No to po co? To czego mi tak źle życzysz?
Jak mi tak wyśmienicie idzie.
No tak. Znaczy ja ci nie życzę źle, ja po prostu...
Wiesz, po czym widzę, że dobrze mi jazda idzie?
No.
Bo mam ten taki zielony pasek z boku. Że mi ten dany odcinek odlicza czas, jak pokonuję odległość, wiesz?
Ale to chodzi o to, że jedziesz lepiej niż ja po prostu.
Tak? Myślisz?
Tak.
No bo w karierze jak gram i w sezonie to też tak jest. Wiesz o tym.
Może i tak, ale tutaj jest tak, że czasami bywało, że ty mnie puszczałeś, przodem, nie?
Ło!
No to wtedy pojawił się zielony pasek dla mnie.
No. To może. Ale spoko jest trasa, bo naprawdę jest tutaj dużo, wiesz, prostej i jest super szeroko, nie?
No.
Nie idzie się tak obijać o te kamyki.
Ja jeszcze chyba ani jednej kary nie zrobiłam, a już pół drogi.
Ja też nie zarobiłem. Ja jeszcze nie zarobiłem też.
Prosta, prosta, prosta.
Wiesz co, ja chyba jadę do końca mety, bo nie chce mi się trochę czekać na ciebie, bo jest fajna trasa, aż szkoda. A widzę, że mi nawet idzie całkiem, wiesz? Jadę po prostu płynnie, bez prawie błędów żadnych.
Domyślam się.
Także szkoda mi się tu w sumie zatrzymywać. Poczekam na mecie.
No powiem ci, że całkiem ładnie mi o ta trasa idzie. Aż sama jestem zadowolona z siebie.
W końcu cieszę się, że wybrałem jak taką, która ci odpowiada.
Bardzo, nawet warunki pogodowe mi na razie, podkreślam, <laughs> odpowiadają.
Ale się coś ta pogoda już chyba popieprzyła, nie? Niby miało padać. Tak to ustawiałem?
Tak, że miała być burza pod koniec.
No i znowu jest coś nie tak, tak jak powinno być.
Oby jak najpóźniej. Może dlatego, że szybko trasę przejechaliśmy i nie zdążyli.
Co ty, to nie ma znaczenia.
Burzę. <laughs>
Gra jest tak zrobiona, że jak pewnie O, zaczyna padać.
No nie.
Ale tak, ja mam ile? 500 metrów do mety, to ile ja tego deszczu będę miał?
No to pewnie ja musiałam dojechać do pewnego momentu.
No, albo ja po prostu aktywowałem to, no nie wiem. Szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Ej, popatrz, jaką mam szybę upieprzoną.
No.
Patrz tu. <laughs> Można to...
Dojedź tak.
Nie, po co? Wyczyściłem ją.
Oj, widzisz, jeden mi się pokazał zielony pasek.
No i co, dalej twierdzisz, że to o to chodzi? A to musiałeś szybciej przejechać niż ja.
Wychodzi na to, że... No.
No chyba tak. Jaki koks. O nie! Ej, kochani, przykro mi. Nie zdążyłem. Może dojedziesz, bo masz 500 metrów, tylko postaraj się błędu nie popełnić. Hamuj.
Kijowo nie popełnić błędu, kiedy jest... No i po ptokach.
A, bo się stresujesz.
No
Ja bym zdążył dojechać pewnie.
No to ty byś zdążył, ale ty jesteś ty.
No przykro mi, niestety nie wyhamowałem. No zdarza się, nie? 5, 4, 3. Ajajajajaj.
Dobra, nawet nie ruszam.
Przepraszam, no nie zdążyłem wyhamować, zapomniałem się.
W porządku.
Chyba się nic nie stało, nie?
Nie. Nie pierwszy raz zresztą.
Dwa razy mi się tak zdarzyło, pamiętam i mi tu nie wmawiaj, że więcej.
Ale to jest drugi raz, kiedy ja nie zdążyłam dojechać.
Że nie zdążyłeś dojechać, bo ja zapomniałem poczekać na ciebie.
Tak, kochanie.
No tak, oczywiście, że tak.
<laughs> Dobra, będziemy sobie kończyć powoli ten odcinek. Zapraszamy na kolejne. W sumie już takich dużo tutaj nie zostanie, bo w zasadzie w następnym odcinku kończymy sobie już tutaj WRC 2. Tak z ciekawości jeszcze szybko policzę, ile nam tutaj kierowców brakuje. Którą my to załogą jechali? Jechałem tymi, a ty tymi, nie?
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć ekip nam zostało, proszę Państwa. Więc w zasadzie wychodzi na to, że jeszcze dwa odcinki będą tylko z podzielonego ekranu, z rozrywki z tobą.
A w WRC ile jest samochodów? Pokaż, proszę.
Malutko. 3, 4, 5. Czyli tyle samo zostało nam, co w WRC 2 do nagrania.
Faktycznie. Okej.
Moi drodzy, my kończymy i zapraszamy na kolejne odcinki z mojej nowej serii na kanale Gry z gry WRC 8. Hej!
Pa, pa.